Szanowni Państwo, chcieliśmy krótko odnieść się do posiedzenia Sejmu. E, za chwilę wraz z posłem Arturem Dziamborem udamy się złożyć kwiaty pod pomnikami Ojców Polskiej Niepodległości wraz z przedstawicielami innych klubów i z prezydentem naszego kraju. Będziemy rozpoczynać w ten sposób, inaugurować obchody stulecia Bitwy Warszawskiej. Natomiast teraz chcemy krótko podsumować posiedzenie Sejmu. Zacznę od punktu, który wywołał najwięcej emocji, a więc informacja premiera Rzeczypospolitej Polskiej o konkluzjach szczytu Unii Europejskiej. Jak Państwo wiedzą, nasza opinia jest bardzo krytyczna. Dzisiaj głosowaliśmy za odrzuceniem tej informacji. Uważamy, że to, co przywiózł pan premier, to wyłącznie względny sukces w wymiarze finansowym środków, natomiast żadne środki nie są nigdy przyznawane za darmo. Widać, że zgodziliśmy się na bardzo wiele rzeczy, zgodziliśmy się na nowe zacieśnianie integracji europejskiej w sprawach podatkowych, w sprawach emisji długu, w sprawie tak zwanej neutralności klimatycznej. Zgodziliśmy się na warunkowość środków, po pierwsze warunkując część środków na transformację energetyczną, zależnie właśnie od zgodzenia się na cel neutralności klimatycznej w dwa tysiące pięćdziesiątym roku. Po drugie, zgodziliśmy się jako państwo na tworzenie mechanizmu badania tak zwanej praworządności, nie mając jednocześnie żadnych gwarancji pisemnych, jak ten mechanizm praworządności w praktyce będzie wyglądał i będzie działał. Wszystkie te rzeczy, o których tutaj wspomniałem, zostały przez premiera przemilczane w trakcie jego wystąpienia dla Sejmu nazywanego informacją. Podobnie przemilczane zostało, że bogate państwa wynegocjowały dla siebie rabaty ze składki unijnej, a te rabaty mają być pokryte ze składek unijnych wszystkich innych państw, w tym Polski. Wygląda to bardzo nieciekawie, bardzo niekorzystnie, dlatego mówiliśmy o tym, będziemy o tym przypominać, będziemy również informować opinię publiczną, jak będzie wyglądało uszczegółowienie w tej chwili tych wszystkich postanowień szczytu w kolejnych aktach prawnych Unii Europejskiej.
Szanowni Państwo, doszło też do jeszcze jednej rzeczy, na którą należy zwrócić uwagę jako skandal tak naprawdę. To, co stało się przy okazji ustawy, ustawy z Komisji Zdrowia, która wyszła. To jest jakiś wyjątek, jakiś ewenement na skalę naszego prawodawstwa. Ja tutaj widzę na sali twarze nawet dużo bardziej doświadczone politycznie z obserwacji polityki ode mnie. Myślę, że możecie Państwo sobie próbować sięgnąć pamięcią, czy kiedykolwiek została uchwalona jakaś poprawka do ustawy, której nie ma. To właśnie się dzisiaj stało. Prawo i Sprawiedliwość uchwaliło poprawkę do ustawy covidowej, która przy okazji jest też związana z ustawą, z ustawą o podatku cukrowym. Oczywiście byliśmy przeciwko, no niestety. Dodatkowo mieliśmy też oczywiście głosowanie na temat siedemdziesięciu milionów złotych, które są kosztem przeprowadzonych, nieprzeprowadzonych, przeprowadzonych wyborów i te siedemdziesiąt milionów nagle urosło do stu czterdziestu milionów, no bo trzeba było pokryć Trzeba było pokryć jeszcze stratę, którą poniosła Poczta Polska. I oczywiście tę stratę nie będzie pokrywała, tak jak sobie chciało zażartować P S L, które złożyło taką poprawkę, że to Prawo i Sprawiedliwość ma oddawać te pieniądze. Prawo i Sprawiedliwość oczywiście tę poprawkę odrzuciło. Oddamy wszyscy te pieniądze my w naszych podatkach, bo wiadomo, jesteśmy znani z tego, że jesteśmy hojni, mamy pieniędzy dużo, chętnie oddajemy w podatkach do budżetu państwa, a budżet państwa jest, jak wiemy, nieskończony. Michał?
Szanowni Państwo, chciałbym zwrócić jeszcze na jedną rzecz uwagę. Otóż na tym posiedzeniu przyjmowaliśmy też w ogóle jako Sejm sprawozdania z działalności Rady Mediów Narodowych i Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Otóż chciałbym odnieść się do Rady Mediów Narodowych. No, to, co mogliśmy zobaczyć w zeszłym roku, ponieważ tutaj sprawozdanie dotyczyło zeszłego roku, to po prostu festiwal pewnej farsy. Na początku tutaj w, w sytuacji, w której prezydent zawetował i mówił, że zawetuje ustawę dotyczącą przekazania mediom publicznym prawie dwóch milionów złotych w obligacjach skarbowych, przepraszam, dwóch miliardów, no, została wprowadzona do Rady Mediów Narodowych pani Paczulska. Po jakimś czasie też miał zostać zdjęty z prezes Kurski z, tutaj z T V P, a jednak do tej telewizji wrócił, do zarządu i to też przygotowała Rada Mediów Narodowych. Dzisiaj wiemy o tym, że jest to po prostu organ, który jest organem bardzo politycznym i działanie tego organu nie powinno być akceptowane przez Sejm, co niestety się wydarzyło właśnie głosami Prawa i Sprawiedliwości. Dziękuję.
Szanowni Państwo, kolejna rzecz, która nas dotknęła, informacja, która nas dotknęła w tym momencie, to jest deficyt budżetowy. Deficyt budżetowy na poziomie stu miliardów. W tym budżecie, który był ogłaszany jako budżet bez deficytu. A jest jedna osoba tutaj z nami, poseł Janusz Korwin-Mikke, który we wczesnych latach dziewięćdziesiątych był tym posłem, który złożył wniosek, żeby nigdy żaden rząd nie pozwolił sobie na uchwalenie budżetu z deficytem. Poproszę teraz pana Janusza o krótką wypowiedź.
Nie ma żadnego znaczenia, ponieważ w tej chwili Polska już nie jest suwerennym krajem. Jak ja zgłaszałem tę poprawkę, Polska była jeszcze suwerenna. Od tej pory prawo unijne ma pierwszeństwo przed Polską. Jest po prostu wstyd, że nie mamy honoru, że my żebrzemy, dajcie nam pieniądze, dajcie nam pieniądze, a my wtedy zrobimy to, tamto i owo. Polska już nie jest suwerennym krajem. I proszenie się, żebranie, takie kraje jak Malezja, Tajwan, Chiny i tak dalej, dlatego są bogate, bo nie dostały żadnej dotacji od, od nikogo. Polska ma żyć z tego, że ludzie się bogacą, że pracują, nie są karani za pracę, a nie z tego, że dostaniemy od kogoś jakieś pieniądze. To jest wstyd i hańba. I ja się wstydzę, że na stare lata jestem obywatelem takiego kraju.
Szanowni Państwo, czy są jakieś pytania? Nie widzę. Dziękujemy bardzo.